Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w WWF Smackdown 2 Know Your Role. Tak już w poprzednim odcinku dla szybkiego przypomnienia sobie kompletnie zawaliliśmy sprawę z pasem europejskim, gdzie przegrałem go z Perrym Saturnem poprzez remis i także pokonaliśmy sukcesem Christiana w naszej rewanżowej walce na jednym ze SmackDown. I bez zbędnego przedłużania oczywiście jedziemy dalej, tym razem jesteśmy już na miesiącu bodajże sierpień i oczywiście zaczynam od Raw is War. I widzę, że już mamy tu pierwszą walkę właściwie o pas i mnie tutaj niestety nie ma, tak więc no, myślę, że szybko sobie przewiniemy oczywiście tą całą tygodniówkę i zobaczymy, co będzie. Najwyżej oczywiście przewinę tam nudne momenty, które powinny być, czy coś. O Jezu, Undertaker zeskwasował szybko Hardcore Holly'ego. W sumie się nie dziwię, bo to w końcu Deadman musi niszczyć, a nie żeby tak sobie skwasować byle jakichś przeciwników, nie? Ale tak jak mówię, najwyżej jeżeli coś będzie ciekawego, to najwyżej zostaniemy. Oho, a tymczasem coś jednak mamy, bo widzę, że ekran się ściemnił i coś mamy. Zobaczymy, co tym razem będzie. Oho, co tu jest? Vince McMahon gada z Geraldem Brisco oraz z Patem Pattersonem o czymś. O proszę! Pattersona i Briscoe po raz pierwszy widzimy w tej serii. Czyżby miało być tutaj coś ciekawego? Jak dodam, oczywiście Patterson to jest ten, legenda, jeżeli chodzi o pas interkontynentalny za dawnych czasów. Więc coś tutaj się kreuje ciekawego, mi się zdaje. Tak więc kolejna walka przed nami oczywiście Funaki kontra Essa Rios. Kto tym razem wygra? Zapomniany Essa Rios. I jedziemy dalej do kolejnego momentu. Ja jestem ciekawy jednak. Powiedzcie mi, co się stanie z Pattersonem i Briscoe? Co oni weszli tak nagle? Przecież oni mają łącznie, nie wiem, ze 100 lat? Oho, Stone Cold Steve Austin, give me a hell yeah. I Patterson i Briscoe atakują Stone Colda. Co tu się dzieje? Matko Boska. Widziałem, że oni mieli tam jakąś ten kij baseballowy oraz, nie wiem, jakąś rurę czy coś. Tylko dlaczego akurat zaatakowali Stone Colda? A, już wiem chyba, bo pewnie Vince im powiedział, że chłopaki, musicie zaatakować Stone Colda, bo ja go nie lubię, ale on musi dostać wciry jednak, dobra? A oni takie, dobra szefie. No i to zrobili po prostu. Faarooq i Bradshaw kontra Bull Buchanan i Godfather, czyli to była starcie oczywiście APA kontra Right to Censor i APA wygrało. I co teraz będzie? Czyżby Stone Cold miał się im odegrać? Nie zdziwiłbym się, to jest teksański grzechotnik. A skąd to moi mowa? Mam Stone Colda i wygląda na to, że chyba nie jest zadowolony z tego ataku. Ja tak mówi, że cholera, what? No dlaczego dostałem, what? Mogli sobie to darować, what? Ten cholerny Vince McMahon zawsze musi mi podcinać dołki, what? Ja się na nim zemszczę, jeszcze zobaczy to, what? Hardcore match. Viscera, Albert oraz Mistrz Europejski Perry Saturn. Dajcie mi ten rewans, proszę was, kurde. Jeszcze na złość Saturn wygrał, no kurde.
Aż tak sobie zmarnowałem szansę? Dobra, nie będę już tego powtarzać, bo po prostu ten. Ja przesadzam. Ja naprawdę czysto przesadzam, nic więcej. Oho, Patterson i Briscoe gadają. Chyba zauważyli moim zdaniem, że Stone Cold stoi i cały czas jest wkurzony. To teraz tak Briscoe gada z Pattersonem typu, że widziałeś, że Stone Cold stał? On takie, no tak, ale no myślałem, że go dobiliśmy. Jak widać nie dobiliśmy, bo on jeszcze stoi i może nas zaatakować. No dobra, no to przygotuj może strażarkę czy coś, nie wiem. Walka o pas interkontynentalny, Val Venis kontra Eddie Guerrero. Kto wygra walkę singles match? Eddie Guerrero jest nowym mistrzem interkontynentalnym. Viva la raza albo Latino Heat, jak to woli. Zobaczymy, co teraz będziemy mieli. O nie, samochód Vince'a jest zniszczony przez to. Co tu się dzieje? Co tu się stało? What the fuck? Czym Stone Cold przyjechał? A w ogóle to nie tak się niszczy samochód. Czym Stone Cold w ogóle przyjechał? On tak ma wrażenie, że chyba zapomniał hamulców włączył i takie cholera, what? To nie tak miało być, hamuj, kurde! Dlaczego akurat tak musiałem dostać samochód, what? I tyle. A skoro mowa, to Stone Cold teraz walczy w Triple H w Hell in a Cell meczu. Na tygodniówce. Jeszcze to wygrał, skubany. Co jest grane? Stone Cold chyba pomylił samochód, bo miał pewnie wziąć, nie wiem, Monster Trucka. I miał tak zgnieść, ale chyba Monster Trucków nie było akurat na wystawie.
I don't like the looks of this.
No tak, wygląda na to, że zespół nie jest już zespołem. Oho, czyli jednak Briscoe i Patterson się pokłócili z Vince'em McMahonem. Chyba jednak plany nie poszły dobrze i tak stwierdzili obydwoje, nie będziemy już z tobą pracować, Stone Cold się odegrał na was. A on takie, o spokojnie chłopaki, przecież jakoś jeszcze damy radę. A oni, nie ma mowy. Nie wiem, po prostu nie chcemy pracować. Fatal 4 Way match, Mankind, Chris Jericho, Bubba Ray Dudley i Al Snow i Mankind wygrał w tym momencie. I tak oczywiście kończy się gala i co tym razem mamy? Oho! Czyżby będzie, nie wiem, ogłoszenie, że Stone Cold i ktoś tam zmierzą się z Pattersonem i Briscoe? Congratulations! Zaraz, what? Zaraz, co? Odblokowałem Pattersona i Briscoe. Poprzez tą jedną tygodniówkę. Ale <laughs> nie, tu nie było. Nie było w ogóle postaci Adriana Murrowa. To po co miałem tam być? Nie rozumiem, ale dobra. Jako zawsze to mówiłem, to gratulacje, odblokowałeś Pattersona i Briscoe, możesz teraz z nim zagrać w Season Mode, jak i oczywiście w zwykłym trybie. I teraz przechodzimy do kolejnej tygodniówki, czyli to będzie oczywiście SmackDown. I chyba wiem, że SmackDown mamy to...
Aha, mamy pojedynek z The Good Fatherem. Tak więc zobaczymy oczywiście, jak zmierzymy się z no, facetem, który no leci na laski, chociaż w tym przypadku nie będzie tutaj leciał na laski oczywiście. Później dowiecie się czemu. Ale zanim dojdziemy do naszej walki, to oczywiście nie wiem już, który pojedynek o pas Light Heavyweight Dean Malenko kontra Scotty Too Hardy. Obstawiam, że to chyba ósmy już pojedynek, ale zobaczmy, kto przedłuży swoją serię tym razem. Dean Malenko wciąż jest mistrzem Light Heavyweight. Dajcie już kogoś innego, błagam was. I czas na oczywiście nasz pojedynek z Godfatherem, ale zaraz chwileczkę, przed naszym pojedynkiem coś się jeszcze zdarzy. Cóż to takiego będzie? Zobaczmy, zobaczmy. No dawać. Jestem gotowy! To my, Adrian Marrow. Muszę z tobą pogadać, Matt Hardy, czekaj. Czyżby nowa rywalizacja? O, Matt Hardy posłuchał się mnie i chyba tak stwierdził, że czego chcesz? Ja mam walkę, muszę iść z Jeffem Hardym na piwo. Nie, ja nie mogę, musisz ze mną jeszcze trochę pogadać. I chyba wygląda na to, że będziemy mieli jednak jeszcze szybciutki brawl. Tak więc oczywiście postaram się go zrobić w minutę i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Tak więc dawać, dawać, szykujemy się na walkę. O kurde! Nie, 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 nie! Ach, <laughs> piękny start, naprawdę, rewelacyjny. Chodź mi tu, a mi tu Matt Hardy. Nie będę mówił oczywiście o statystykach, ze względu na to, że to zwykły jest brawl i nic więcej. Chodź mi tu i hopa, dobrze. Dobra, chodź mi tu, ach, trochę się powtarzam, ale tutaj są takie emocje, że Jezu. Ach, dostałem ten, tablicą. Widocznie tam chyba było moje zdjęcie, to tak stwierdził, że dlaczego musisz się tam pokazywać? Aj, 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 aj. Dostałem ścianą. Nie. Oj, niedobrze, bo mnie ten Matt nade mną dominuje. I to dlatego, że ja chcę zrobić już szybko finishera. Może nie powinienem tego robić. Właśnie takie coś powinienem robić. No, nie ma sensu robić finishera, bo i tak on będzie szybko wstawał. Ty mi tu nie pozuj, tylko... No, no, no kurde, ty cwaniaku! O Jezu! No, chociaż tyle. I koniec oczywiście. Jakiej ja pozycji ja go chciałem jeszcze złapać? Widzieliście takim, nie wiem, czarnym mazakiem czy coś? Czarnym mazakiem, co ja <laughs> powiedziałem w tym momencie? Udajmy, że tego nie było. Ale cóż, niestety ten, jeden z braci Hardy ze mną dominował. Ale cóż, czas na oczywiście naszą walkę szybko z The Goodfatherem, który jest tutaj w tym stroju oczywiście pracownika i oczywiście tradycyjnie, jak już będzie walka, to zobaczymy się na tym samym ringu oczywiście, tak więc za chwilę się widzimy.
I czas na rozpocząć nasz już któryś tam kolejny pojedynek, tym razem na SmackDown. Tym razem naszym rywalem jest The Godfather, który na pewno nie będzie chciał stawić dla nas litości. Zwłaszcza że on jest teraz członkiem Right to Censor i będzie chciał udowodnić Stevenowi Richardsowi, jak i Bullowi Buchananowi, że na nim warto polegać, ale na razie robi mi właśnie neckbreaker. Ale ja się tak łatwo nie da. Znaczy, moja postać oczywiście, czyli Adrian Marrow się nie da. Gdyż Marrow w tym momencie, uznajmy, że chce pokazać się z dobrej strony po tym, jak no, stracił szansę mocno na zdobycie pasa mistrzowskiego. I teraz nie daje oczywiście żadnej litości samemu Goodfatherowi. Wiem, że rope break, ale nie chciałem go przypinać. O! Skontrowałem! Skontrowałem jakimś cudem, dobra? Przypięcie? Raz, dwa, szybki kick out, ale nie dziwię się. O, widzieliście, jaki to był unik! Typowo na Spidermana, coś niesamowitego. I tak oczywiście, jako że to jest kolejna nowa postać, to oczywiście szybciutko sobie omówię, jaki coś, co jest z tą postacią. No kurde, tylko niech Godfather mi się da. Na przykład właśnie tak. Oczywiście Godfather to w dzisiejszych czasach już legenda po prostu, która, no nie ukrywajmy, jest bardzo długo z federacją tego, Vince'a McMahona, bo sam Godfather zadebiutował w 1992 roku, czyli jeszcze gdzieś tak na przełomie końca Golden Ery, gdzie był jako, co ciekawe, Papa Shango. I co ciekawe, gdy był jako Papa Shango, to w tamtym czasie narodziło się oczywiście wiele teorii oraz wiele tych spisków, takich tajemnic, że niby to, co on robił, to było prawdziwe, że nie było udawane i naprawdę on robił coś złego, bo oczywiście Papa Shango to był taki gimmick typowego kościotrupa, który wzywał jakieś złe moce. Wiecie, coś jak w typowych tych filmach horroru czy coś, że niby jakieś duchy, że coś robią źle i tym podobne. Kiedyś był taki przykład właśnie, że... Dobrze? Kiedyś był taki przykład, że użył swojej czarnej magii, żeby Ultimate Warrior przypadkowo puścił pawia. Do dziś nie wiem, jak on to zrobił. O właśnie, a skoro o tym mowa, Bull Buchanan przyszedł, czyli jeden z członków oczywiście Right to Censor. Chyba zauważył właśnie, że no Godfather nie radzi sobie. O, co zrobił właśnie Godfather? Chyba się wnerwił na swojego kolegę i tak powiedział, no nie przeszkadzaj mi, ja tu go chcę obić, nie ty. I po prostu tak zrobił takim typowe właśnie odczep się. A my tymczasem wykonujemy the last ride. Jeszcze nie kończymy, ale przypniemy. Raz, dwa i trzy! Wygrana bardzo łatwa.
Nawet to był taki szybki squash match, mogę powiedzieć. I powiedziałem tylko o tym, jak Godfather był tym, Papą Shango. Tak szybko właśnie mi to poszło, ale Godfather, <laughs> ten, no, lejący tego Buchanana swojego kolegę, było nawet śmieszne, to muszę przyznać. Bo naprawdę, jak on to mógł? Teraz pewnie Buchanan tak na niego się wyzywa, że no co ty robisz, debilu? No próbowałem jakoś ratować sytuację. Jak widać, świetnie to wyratowałeś. Chris Jericho oczywiście. On pewnie oryginalnie miał mi pomóc w moim pojedynku, ale nie zdążył po prostu. Ja zresztą się nie zdziwię, jak on teraz miał iść właśnie po tym wywiadzie, tak zobaczyć, że jak sobie ten Marrow radzi. Tak patrzy przez tą kurtę i mówi, kurde, już wygrał? No, skubany chociaż dobry jest, bo rozwalił szybko. Walka wieczoru oczywiście i znowu kolejny losowy pojedynek. Kane z Paulem Bearerem kontra Triple H ze Stephanie McMahon. Powiedzcie mi szczerze, jaki jest sens w tych walkach? Przecież to są losowe typowo walki, po co one? Nie rozumiem po prostu. No ale to jest logika gry, nie zrozumie się jej. Raw is War teraz i zobaczmy, co tym razem będzie. Aha, dobra. No cóż, to już od razu sobie tu napiszemy, tak więc. Pierwsza walka! Już w starcie uznajmy numer 9 o pas w Light Heavyweight. Dean Malenko kontra Scotty Too Hottie. Kto będzie zwycięzcą numer 10? Scotty Too Hottie jest nowym mistrzem Light Heavyweight Champion. I Scotty Hottie teraz właśnie bierze mikrofon i mówi: dajcie mi kogoś innego, mam już dosyć walczenia z tym Deanem Malenko. The Rock tymczasem prowokuje Chrisa Jericho. The Rock mówi właśnie do Jericho, że no, pokonałem cię, ale to chyba nie wystarczy. Chodź mi tutaj i tutaj cię pokonamy. Jericho właśnie wchodzi i mówi, poczekaj, Ayatollah, zrobimy to po mojemu. No dobra, jak chcesz, ale na moich zasadach, że masz tutaj mi się poddać i mam cię pokonać po swoim People's Elbowle, dobra? Nie, odczep się, debilu jeden. No, dlaczego debilu? Przecież to ja jestem mistrzem, a ty jesteś tylko nędzną garstką Shawna Michaelsa. Teraz ta walka, co była oczywiście w tym całym promie. No i się nie dziwię, że teraz jest ściemnienie, bo spodziewam się, że pewnie będzie atak tego Chrisa Jericho na The Rocku. Zresztą się spodziewam, bo na SmackDown oni walczyli ze sobą, a The Rock wygrał w bardzo łatwy sposób. No, tak jak myślałem, tylko tym razem tym. Jakąś dechą po prostu. Pewnie wziął sobie od jakiegoś krzesła i stwierdził, to będzie całkiem dobra broń i może jakoś go osłabię. A tak naprawdę pewnie nic z tego nie wyjdzie i znowu The Rock będzie zwycięski. Zresztą zaraz zobaczymy, bo specjalnie akurat zostawię pod moim komentarzem. Tak więc jedziemy. The Rock kontra Chris Jericho, The People's Champion versus The Ayatollah of Rock'n'Rolla. I kto tym razem zwycięży? Tak jak myślałem, The Rock. Walka wieczoru tego Raw is War. Nie, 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 ja nie chcę walczyć. Ja przypadkowo wcisnąłem, chciałem skip. Widzicie? Czasami za szybko się kliknie i można coś zrobić. Tak więc Fatal 4-Way oczywiście. Stone Cold, Triple H, King Shane McMahon oraz Bubba Ray Dudley. King Shane McMahon wygrał. A widzicie? Pamiętam o tym, że on jest King of the Ring.
Ale dobra, August 4, czyli oczywiście sierpień 4 i gala SmackDown. I co tym razem będziemy mieli? Kolejny bezsensowny main event? I nie ma na zgadzie. Czyli wiem, że czyli chyba to na tym się to po prostu skończy. Chyba że będę wciśnięty, ale nie spodziewam się tego. No ale cóż, za chwilę oczywiście będziemy mieli walkę o pas hardcore'u, po raz pierwszy zresztą. Shane McMahon tu jest, król Shane McMahon, który zbiera sławę, a to ja powinienem mieć. Hiena jedna po prostu, cholerna. Zgarnął moją sławę, a to pewnie dzisiaj ja byłbym tym mistrzem WWF, a tak muszę się męczyć niepotrzebnie. Ale tak, pierwszy raz walka o pas hardcore, oczywiście hardcore match. Mistrz Big Bossman kontra Crash Holly. Kto będzie mistrzem? Big Bossman obrania pas mistrzowski hardcore'u i dalej jest uważany jako najlepszy w walkach typu hardcore. Chwila, moment, coś mamy w tym momencie, zobaczymy, co to będzie. Czyżby Shane McMahon miałby z kimś rozmawiać, na przykład z Vincem McMahonem? Było coś takiego, zacytuję.
Wszedłem, mam pojedynek. Kto jest moim przeciwnikiem? Bo nie wiem.
No to już chyba wiadomo, kto jest jego przeciwnikiem. Shane McMahon kontra Chris Jericho. I jeżeli znowu dacie mi ten, że znowu Jericho atakuje Shane'a albo odwrotnie, to wychodzę. A właściwie nie wychodzę, tylko przewijam to oczywiście. O nie, nie mamy tego. Shane McMahon prowokuje Chrisa Jericho przed ich pojedynkiem. Shane jest przygotowany, ale czeka na Chrisa Jericho, który się spóźnia. Ale tymczasem właśnie przyszedł do ringu i stwierdził: no dobra, jestem przygotowany, rozgrzany, jedziemy tym pojedynkiem, jasne? No, on, no dobra, tylko wiesz, ja jestem w stroju roboczym, nie wiem, czy dam radę. A Jericho mówi do niego: oj dasz, dasz, przecież nie bez pozery wygrałeś King of the Ring. To myślisz, że z tym nie dasz rady? No ale ja się ostrzałem. Nawet osikany możesz dać radę. <laughs> Co mi się wymyśliło, nie wiem. Ale zobaczymy. Shane McMahon kontra Chris Jericho. Zgaduję, Shane McMahon wygra to. A jak? Tak jak myślałem, Shane McMahon jest zwycięzcą tego pojedynku. I main event gali X-Pac Tori kontra Val Venis Crusaders. Przemijamy. No i dobra, przeminęliśmy sobie galę i oczywiście zostaniemy tutaj, bo 5 sierpnia to oczywiście będzie gala następna i tu oczywiście zaczniemy następny odcinek. Pewnie wyjdzie krótko albo będzie długo, ale stwierdzimy, że niestety no zostaniemy na tym jednym pojedynku, który dzisiaj mieliśmy. Tak więc no co, ja już się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek jako tako wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!